Kasia jest wściekła na mamę. Nie może jej wybaczyć, że aby ukryć swój romans, wplątała ją w intrygę, która może poważnie zaszkodzić jej w pracy.
Czy ty w ogóle wiesz, co się stało? Żona Jacka jest przedstawicielką firmy, z którą mam współpracować.
A, no to dlatego była u ciebie w firmie.
No tak, no ale to jeszcze nic. Zapytała mnie o ciążę, usłyszał to mój menadżer. Później koleżanki w ogóle mi gratulowały. Czy ty w ogóle wiesz, jak ja się czułam? Ale później usłyszała, że w żadnej ciąży nie jestem. No bo przecież musiałam się ludziom wytłumaczyć, tak? No i zażądała wyjaśnień, no i...
No i co jej powiedziałaś, no?
No i nic, no i uciekłam.
Moja żona była u ciebie w firmie?
Tak.
Nie przejmuj się, przecież nic się takiego nie stało, no.
Jak się nic takiego nie stało? No jak ty możesz tak to bagatelizować?
Ciszej.
Ciebie w ogóle nie obchodzi to, jak to wpłynie na moją pracę?
Kasiu, ale nie kłóćcie się.
Kaśka, obchodzi, ale co ja teraz mogę zrobić, no? To trzeba po prostu jakoś przejść, no nie wiem. Jak ją następnym razem zobaczysz, to może powiedz jej, że poroniłaś, o.
Nie, no ty chyba na głowę upadłaś, naprawdę.
Hmm? No ale dlaczego?
Aneta, co ty opowiadasz?
No ale co ma powiedzieć, co? Kaśka, gdzie ty idziesz, no?
Na spacer z Julką, a wy to załatwcie między sobą. Ja nie chcę mieć z tym nic wspólnego, nic, rozumiecie?
Jezu, weź może z nią porozmawiaj, proszę cię, co?
Idę znowu. Kasiu, poczekaj.
Nie, ja naprawdę bardzo proszę, rozwiążcie to wszystko między sobą. Ja nie chcę brać w tym udziału i w ogóle ja nie wiem, czemu wy mnie w to wszystko wmieszaliście.
Kasiu, zrozum, że to nie jest takie proste.
No proszę! I znowu was widzę razem.
Dorota?
A ty podobno jesteś we Wrocławiu. Nie ufałam ci. A dzisiaj w firmie jeszcze tylko się upewniłam, że kłamiesz. No proszę, jak długo jeszcze mieliście zamiar mnie okłamywać?
Uspokój się.
To jest twoje dziecko?
No co za bzdury opowiadasz?
Nie, <laughs> to nie jest dziecko pani męża.
Jakie moje dziecko?
Ja w ogóle nie mam z nim nic wspólnego.
No właśnie widzę.
Dorota, uspokój się, dobrze?
Jestem spokojna. Ja jestem spokojna. Ja tylko chcę znać prawdę. Jak długo to już trwa? Jak długo jesteście kochankami?
Ale ja nie jestem kochanką pani męża. Pani mąż spotyka się z moją mamą.
<laughs> Z twoją mamą. Co ty wygadujesz?
Tak, i ja już nie będę dłużej kłamała. Moja mama i pani mąż spotykają się od dłuższego czasu.
To jest prawda?
Tak. Ta dziewczyna ze mną nie ma nic wspólnego, rozumiesz?
Czy wy naprawdę myślicie, że ja jestem kompletnie głupia? Co ty wyprawiasz? W ten sposób chcesz ją chronić?
Ja spotykam się z jej matką, rozumiesz? Jestem z nią.
Przyłapałam cię, a ty śmiesz bezczelnie kłamać. Jak możesz? Jak możecie być tacy podli?
Nie, ja mam dość, ja idę do domu.
Dorota, poczekaj.
Chodź, Mieszko.
Kaśka, gdzie jest Jacek?
Wiem, no pewnie pojechał do domu ze swoją żoną.
No, bardzo śmieszne, wiesz? Rzeczywiście.
Mamo, ona była na dole.
Jezus Maria, mówisz poważnie?
Tak, i zrobiła mi awanturę o to, że to ja jestem kochanką Jacka.
No i?
No i nic, no i powiedziałam jej prawdę.
Co zrobiłaś?
Mamo, powiedziałam jej, że to ty sypiasz z jej mężem, a Jacek to potwierdził.
Zwariowałaś? Jesteś nienormalna, jak mogłaś mi to zrobić?
Mamo, ja jej tylko powiedziałam prawdę. Trzeba mnie było w to w ogóle nie mieszać.
Wiesz co, nie miałaś prawa tego robić. Nie masz prawa decydować za mnie, ani za nikogo innego.
A ty myślisz tylko i wyłącznie o sobie.